Cześć, witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony LukiArt. Witam Was na moim kanale. Zapraszam Was do kolejnej odsłony gierek nowych w folii na platformę PlayStation jeden. Dzisiaj temat taki bardzo dość popularny, a mianowicie F jeden, wyścigi formuły, <clears throat> Championship. Taki temacik dzisiaj wjechał. Oczywiście giereczka jest nowa w folice, jak już zdążyliście zauważyć. Niestety nie pogramy, ale mogę Wam ją po prostu tutaj zaprezentować. Dajcie znać, czy graliście w tą gierkę. Czy Wam się w ogóle podoba gierka nowa w folii? Bo przecież nie ma tych gierek już tak nowych. <clears throat> Czy chcielibyście coś takiego w ogóle mieć w swojej kolekcji? Tak więc zostaw po sobie jakiś ślad, napisz komentarz, polub ten filmik, jeżeli Ci się spodobał. No i żegnam Was, do zobaczenia następnym razem. Hejka, pozdro, LukiArt.